Już niebawem Archiwum Państwowe w Lesznie będzie dysponowało nowoczesną pracownią do digitalizacji. Będzie pierwszą w południowo-zachodniej Wielkopolsce, a koszt jej uruchomienia pochłonie 258 tysięcy złotych.
W pracowni digitalizacji najkosztowniejszy będzie skaner formatu A2, którego koszt przekroczy 170 tysięcy złotych.
Archiwum Państwowe wystąpiło do Narodowego Instytutu Audiowizualnego o dofinansowanie, ponieważ trzeba było składać projekty. Postaraliśmy się o dofinansowanie w wysokości 248 tysięcy, 10 tysięcy dołożyło miasto Leszno. To był bardzo silny punkt naszego wniosku, właśnie ten wkład własny, który nam miasto dało i to jedno było z elementów, które przeważyło, że ten nasz projekt pozyskał te środki. Myślę, że to jest duże osiągnięcie dla nas. No, archiwum niestety sytuacja jest taka, że nie stać go samego na kupienie tak drogiego sprzętu, więc posiłkowaliśmy się projektami.
W pracowni będzie można zeskanować każdy dokument formatu A2, który dzięki temu będzie w pełni zabezpieczony przed zniszczeniem.
Będziemy robić skany w rozdzielczości 600 dpi w TIFF-ach, więc to już jest najwyższa rozdzielczość. Oczywiście odpowiednim badaniem naświetlenia i tak dalej, i tak dalej. To nie jest taki skan ze zwykłego skanera, gdzie sobie przyłożymy kartkę i przejedzie sobie tam głowica gdzieś tam pod szybą, także to będzie zupełnie nowa jakość.
Jako pierwsze będą digitalizowane akta stanu cywilnego, bowiem zainteresowanie nimi jest bardzo duże. Wiele osób, szukając swoich korzeni, chciałoby do nich zajrzeć. Dotyczy to nie tylko mieszkańców naszego miasta, ale także osób z odległych zakątków.
Myślimy o aktach miasta Leszno z okresu tego XIX wieku, dlatego że mamy te akta staropolskie już zdigitalizowane przy współpracy z Archiwum Poznańskim i to był jakby kolejny etap scalenia w całość tych akt.
Do tej pory archiwum dysponowało zwykłymi skanerami.
To nie były skany zabezpieczające, które w perspektywie będziemy przekazywali do Narodowego Archiwum Cyfrowego, gdzie będzie powiedzmy te serwery matki, które będą podtrzymywały te skany już wieczyście.
Pracownia digitalizacji ma być uruchomiona do końca tego miesiąca.